Hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Maker 2. <sighs> Story mode, story mode, story mode. Co ja tu chciałem? Chyba po prostu to przejść. Wiem, okej. Dowiedziałem się, że po poprzednim, znaczy między poprzednim a tym odcinkiem się dowiedziałem, że aby odblokować Super Ball Flower, trzeba przejść jakiś level o nazwie... Tylko pytanie, gdzie to jest? Czy to jest gdzieś tu jednak? Goomba Clubhouse. What? Dobra, nie mam pojęcia, ale okej, przechodzimy po prostu jak leci. Above the clouds, beyond the vines. Here's a course that's got vines growing all over it. If you want to know what lies beyond the vines, be my guest. Lonely Farmer. Poziom łatwy i lecimy, bo ja bym chciał odblokować Super Ball Flower. To się pewnie nie stanie, ale fajnie by było. Uuu, <laughs> vertical level. Jeszcze autoscroll, no chyba nie. How about no? I mean, dobra, wtedy ten level byłby taki bardzo szybki, ale no nie. Tylko nie autoscroll. Nie, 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 nie. Ja tak bardzo nie lubię autoscrolli. Nawet bym śmiał stwierdzić, że nie lubię autoscrolli bardziej niż water leveli. Przez to, że oba są takie wolne. A, myślę, że to będzie sideway thumb, tfu. A, ten jest, dobrze. Albo i źle. Okej. To też chyba jest z trailera. Albo directa, jak zwał, tak zwał. Wiecie, o co mi chodzi. Checkpoint! Czemu ja mam... What? Why am I a superstar? Oh, that's why. Ooh. Me likey. Excuse... No nie, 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 dziękujemy. Nawet ty tutaj jesteś. Daj. Ej, nie, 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 halo. Thank you. Znowu. What the fuck? What the fuck? Nie! Nie!
No nie, wiedziałem, że to się stanie. Nie. Dlaczego? Dobra, wiem, to jest 5 coinów różnica, ale... <laughs> Dlaczego? Okej, ja sobie serio muszę przypomnieć, gdzie jest ten Super Ball Flower. Chyba że ja go dopiero po tym odblokuję. No ja szczerze nie wiem, muszę zobaczyć. Nie mam bladego pojęcia, gdzie on może być, ale wiecie co? Można się przecież rozejrzeć jeszcze po tym. To mi wygląda podejrzanie. Okej, z którym mam zagadać, żeby to odblokować? Andudoga nie lubimy, lecimy do tego. Chociaż nawet nie wiem, czy to w ogóle się odblokuje, czy ja muszę... O nie. Ja już wiem. Tak, to jest właśnie to. Mario could probably get into that pipe if you got rid of that Piranha Creeper. Piranha Creeper Squash. If you can get rid of this Piranha Creeper, we'll be able to get to the underground. And you probably already know this, but you can hold B while jumping on an enemy to bounce really high. Wow! Przechodziłem naprawdę ultra kaizo level z P-switchami. I przeszedłem go. Tutaj wam się pewnie tak wyświetla, jak mi się to udało. I tam akurat takie trzymanie, chociaż ja nie trzymałem B, tylko trzymałem A, bo mi tak jest wygodniej. Było bardzo ważne, więc wow. Dobrze, że podkreślacie, że pewnie już to wiesz. You might want to use that against this pesky Piranha Creeper. I mam pokonać całego <laughs> jednego Piranha Creepera. Okej. Little Toady. Piranha Creeper Squash. Squash. To jest taka zabawna nazwa. Squash. Boję się. Czy to jest serio tyle? To patrzcie to. Ło, nawet go nie musiałem dobijać. Raz tylko starczył. Let's go. <laughs> No i to mi się podoba, dobrze. Dobrze, dobrze. Okej, czyli tak. Tutaj są chyba 3 poziomy u tego Toada. Aczkolwiek zaraz zobaczymy. Mucha.
And the boy is dead, yo. Lecimy. A, właśnie, jeszcze to się tam dokończa, dobrze. O, let's go 69. Jak nie 23, to chociaż 69. Uuu, money. Aha. Toady. Pomóż. On już chyba mi nie pomoże. The pipe should take you straight to the underground. Nie, hehehe. Nie. Co ja mam zrobić? Z kim mam jeszcze zagadać? O czym ja nie wiem. Wow, tylko jeden coin. Wspaniale. Może ty coś wiesz. A, i w ogóle mam drzwi, nie muszę tak chodzić. Ja chcę Super Ball Flower! Mhm, chyba go nie dostanę. No dobra, no to wracamy do Taskmastera. <laughs> Dziwne, czy... Bo zobaczcie, żółty Toad chciał ode mnie dwie rzeczy. Znaczy twój, jakie dwie rzeczy? Trzy rzeczy. Fioletowy chciał dwie. Co? Czemu to jest Luigi? Nani? We finally found a place that will... A, to jest to, dobra, ja to przejdę. Nie, to nie może być Luigi, nie, nie, nie. Tu procenty liczą, a to... A ja mogę już mieć 69%, what? Okej, czy ja to kojarzę? Okej, kojarzę. I wiem, że zdechnę, bo to jest to z tymi thwompami. Co sobie raczej bez Lugiego nie poradzę, chyba że... Zrobimy magiczną sztuczkę, jaką jest Long Jump. Albo jako, że już znam nieco lepiej fizykę thwompów, można się nimi lepiej pobawić. A, zapomniałem o tym. To było zbyt oczywiste, jednak ja się na to wziąłem. <laughs> Shit happens. No nie. Czy ja tu mogę wejść? Chyba nie mogę od razu wejść. I będę musiał poczekać zawsze.
Ej, co? Ej, halo, hold up. Hold the fuck up. Co tu się stało? Ja się teraz for real pytam, co tu się stało? To się nie powinno stać. Dlaczego ta gra mnie nienawidzi? O kurde, ty, jakiego boosta dostałem w dół. Damson. Okej, a więc tak, na tego tu poczekać. I tu... Nie udało się. Nie mam kompletnie pomysłu, co ja mam zrobić, a nie chcę pierwszego game overa. What the fuck? Dlaczego nie umiem grać? O czym ja nie wiem? Na pewno jest coś, o czym ja nie wiem. Musi być. Nie, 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 nie zdechnę. Nie ma mowy. What the fuck? Dobra, nie wiem, spróbujmy jakoś tak. No jak? Co? Co za bullshit, nie, spieprz... Nie, nie give up. Jaki ja jestem lamus.
Mamma mia!
Pierwszy kurwa game over. Nie, ja to zrobię, ja to zrobię. Spokojnie. Aha! No kurna! Jaki ja jestem spierdolony. To się w głowie nie mieści, no. Okej. Ja po prostu jestem retarded, bo ja nie potrafię poczekać 5 sekund. Nawet nie 5 sekund, sekundy dosłownie.
Nie ma już tamtego Luigiego? 68, tak, będzie 69! Let's go, let's go. Nie ma Luigiego, dobrze. Okej, no to lecimy dalej, z czym? Nie mam bladego pojęcia. Równie dobrze można to wszystko pieprzyć i lecieć do Undodoga. I tak zrobię. Gdzie jest to? O! Mario, if we broke those hard blocks, we'd be able to hit those question mark blocks. Spiny Shell Smashers. I can't hit the question mark blocks because those annoying hard blocks are in the way. The best way to break hard blocks is with a spiny shell, but I don't have one. Could you go find me a spiny shell? Reach the goal as Spiny Mario. Czy to jest to? To jest to. Ah, dobrze, Super Ball Flower. Tak. Nareszcie. Let's go. Uuu. Forest in night. Milajki. Come here, boys. God damn it. Kiedy coiny w końcu mają jakieś znaczenie i musisz się zatrzymać po dosłownie 4. <laughs> Smutne. Mimo was. A nie, chwila, powinien... Well, fuck. Hold up. Nie, dobra. To się chyba jednak nie uda. Snake Block. Ło. Chwila, chwila, chwila. No i tak już wszystko pięknie wychodzi. Proszę. No you don't. <laughs> Taktyczne niszczonko. No you don't. No nie. <laughs> Nienawidzicie mnie, tak? Powiedzcie mi, czy wy mnie nienawidzicie? Mówię oczywiście o Nintendo. Tu gdzieś jest Power Block. Dobra, no one gives two shits. Ja chcę Super Ball Flowera.
Okej, to ja mam pięknie oznakowany, jestem po prostu retarded, bo nie potrafię patrzeć!
Oh yeah, Mario time!
Tak w ogóle, czy ja bym się musiał wrócić praktycznie cały level, jakbym tutaj gdzieś nagle stracił tego shella? Ty, co za typ? Trzy naraz! Ej, halo, to nielegalne, zniszcz jeszcze resztę. <laughs> I trzecie pięterko zamku jest skończone. Jeszcze tylko dach. Nie! <laughs> Co? Okej, mam Super Ball Flowera, hurra, ale nie mam Super Ball Mario Hat. Super Ball Mario Suit. Co to za muzyka? Co? Hold up, co się dzieje? Oh man, oh, this is bad. Big Red, we got a problem. I shouldn't say this out loud, so here. Toad Rescue. Red Toad got kidnapped while we were taking an unauthorized break. Please bring Red Toad back before the chief notices, or we're all busted, yeah? Reach the goal with one Toad in tow. Okay. That's doable. Okej, <laughs> się trochę wystraszyłem. Ej, co? Już final boss? Nieważne, mamy coś lepszego. To the galaxy! No you don't. Toady! Czy on może tak podróżować jak ja? Oczywiście. Sorry Nintendo, ale trochę nie dopracowaliście własnej gierki. Chociaż dobra, nie będę tak mówił, bo to pewnie było i tak intended. Nie, Toady! Nie wolno. Siedzisz mi tu.
No i proszę, szybka akcja, let's go.
Oh yeah, Mario time!
Szkoda jednak, że ten Toad nie może w ogóle mieć power-upa ze sobą. A to Toadette klaszcze! Czy ona jednak wiedziała, że coś jest nie tak? Ya boy is back. Co za osiągnięcie, wspaniała rzecz. Muzyczka inna. Bajer. Dobra, czy ty, Toadette, już możesz zacząć budować coś innego? Chyba możesz. Okej, czy ona wiedziała? Nie mogę. O, jakie to smutne, dobra. Ale wiecie co, tym zajmiemy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja w końcu mam Super Ball Flower. Nie, nie będę wam pokazywał, bo będziecie widzieć to, co aktualnie robię, chociaż pewnie zanim to wrzucę, to już to będzie skończone, bo jestem praktycznie przy samiutkim końcu. Dobra, ja mam nadzieję, że wam się podobało, no i do następnego. Na razie wszystkim. Bye bye.